Sceneria zobowiązuje, zrobimy dzisiaj odcinek na temat tajskiego klinczu. Cześć, następny odcinek zapytaj trenera i ze mną Andrzej Kulik, jesteśmy w klubie Korpus Gdańsk. Sceneria zobowiązuje, zrobimy dzisiaj odcinek na temat tajskiego klinczu. Nigdzie tego nie było z tego co widziałem, a wiele ludzi o to pytało. Poprawny tajski klincz pomoże nam w walkach w Suice i w walkach w MMA. Kolana muszą same chodzić od razu, jeżeli dochodzimy do klinczu, mamy w głowie mieć coś takiego, żeby kolana od razu uderzało i tym zdobywamy punkty i tak możemy nokautować. Lecimy, zaczniemy od samego dojścia do klinczu. Jeżeli wchodzimy w klincz, nigdy nie wchodzimy bezpośrednio. Nie łapiemy tak, zobaczcie, żeby ręce nie były rozjechane, bo dostaniemy lewy, prawy i jest nokaut, jest po walce. Zawsze dochodzimy do klinczu jedną ręką. Najlepiej po uderzeniu, wchodzimy lewy, prawy i wchodzimy jedną ręką. Jedna ręka chwyta. Dopiero dochodzi druga tak? i tak poprawnie dochodzi się do klinczu. Nigdy nie rozjeżdżamy się, bo dostaniemy bombę i padamy. Po kolei lewa ręka i prawa ręka. Trzymamy za kark, i stąd możemy pracować co już w klinczu. Następna rzecz: przekładanie rąk w klinczu. Jeżeli mamy już klincz, złapany, tak? jestem w pozycji teraz dominującej, czyli trzymam przeciwnika za kark. Kolega trzymam je z drugiej strony. I przekładamy sobie ręce, tak? Żeby ręce były wewnątrz. I druga. I po kolei. Zawsze przekładanie rąk następuje po jednej ręce. Nigdy dwóch rąk na nas nie trzymamy. Jedną ręką musimy kontrolować kark przeciwnika. Pamiętajcie, w tajskim boksie biodra muszą być blisko. Czyli jeżeli jesteśmy w klinczu, zawsze biodra blisko przeciwnika. Jeżeli odchylimy się, Obraźnie, zbieramy kolano w brzuch bądź w głowę. To nie jest MMA, gdzie musimy kontrolować, yy, kontrolować nogi przeciwnika, być daleko, żeby nie dać się obalić. Tutaj jesteśmy cały czas blisko i tak sobie pracujemy. Przykładamy te ręce podstawą w klinczu musi być mocny kark tak? jeżeli e, trzymamy przeciwnika, przeciwnik nas w klinczu podstawą jest nie dawanie ściągać się do dołu, tak? bo każde ściągnięcie głowy e, może skutkować przyjęciem kolana na twarz więc podstawowe ćwiczenie do wzmacniania karku jedna rękawica druga rękawica e, przedramiona tutaj e, na obojczykach, na obojczykach kolegi i pracujemy głową tak? oporujemy mocno po 50 razy, po 100 razy, kto ile ma mocy i na zmianę coś takiego robimy. Tak i to też drugiemu chłopaku drugiemu zawsze daje umiejętność trzymania w klinczu poprawnego, czyli jedna ręka, druga ręka, tak powinno się trzymać klincz, nie tak, nie tak, bo się zerwie. Jedna ręka na głowę, druga rękawica na rękawice i wtedy nie używamy siły, po prostu samą siłą nadgarstków ściągamy głowę przyzinka, tak jak przy tym ćwiczeniu. Tak? Mocny kark, pamiętajcie, zawsze w klinczu głowa sztywno, plecy sztywno, nigdy nie dać się ściągać w dół, bo od razu kolana na twarz będą leciały i jest końców. Dobra, jeżeli dojdziemy już do klinchu, czyli jesteśmy w pozycji dominującej, biodra blisko. Teraz jak poprawnie uderzyć? Stąd nic nie zrobimy. Jeżeli jesteśmy blisko, nic nie zrobimy. Jeżeli jesteśmy daleko, narażamy się na przyjęcie, na przyjęcie ciosu. Więc jeden prosty myk. Odskakujemy biodrami i stąd wtedy wychodzi kopnięcie kolanem, tak? Jeszcze raz, jesteśmy blisko, kontrolujemy przeciwnika, mocny odskok biodrami od razu najlepiej z nogą i uderzamy kolanem przeciwnik blokuje w ten sposób, jeżeli jesteśmy na treningu przeciwnik dwie rękawice na brzuch i na to sobie spokojnie miękko kopiemy pokażę Wam o co chodzi, na brzuch odskakujemy i tu wchodzi kolano, Wow, elegancko Następna akcja. Jesteśmy w klincu. Przeciwnik ręce ma u góry. Jedną rękę puszczamy. Łapiemy pod łokieć. Przekładamy. I tutaj mamy całą strefę odkrytą do uderzenia kolanem. Z tym że tutaj bijemy kolana boczne. Pamiętajcie, nie wkładamy czegoś takiego, bo to grozi nam kontuzją, jeżeli kolega nastawi łokieć. Kolano boczne ma wyglądać tak. Idzie po okręgu, i wtedy tą częścią kolana, zawsze twardym, w miękkie, trafiamy ładnie na bok. Dobra, lecimy z następną akcją. Jesteśmy w klinczu, przeciwnik jest stabilny. Tutaj nic nie możemy zrobić, nie możemy odskoczyć. Tutaj nic nam nie daje, tak? Musimy wytrącić przeciwnika z równowagi. Zachodzimy prawą nogą, za lewą nogę przeciwnika. Lewą nogą robimy obrót po okręgu, przy czym ciągniemy od razu za kark. Ma to wyglądać w ten sposób: tu i stąd od razu bijemy lewe kolano. Jeszcze raz. Zobaczcie. Prawa noga zachodzi za lewą nogę przeciwnika. Lewa noga idzie po okręgu. W tym samym czasie ściągamy przeciwnika za kark. Tu lewa noga jest z tyłu i z tej nogi od razu bijemy kolano. Teraz robimy to szybciej. Wchodzimy do klinczu. Tu. i stąd wchodzi kolano idealnie na mostek bądź na głowę następna akcja dojście do klinczu z pozorowanym prawym sierpowym Andrzej pokaże jak to ma wyglądać czyli wchodzimy lewy prosty bijemy prawy sierp taki overhand z góry i sierp nie jest mierzony w szczękę tylko za głowę żeby wszedł na kark jedziemy tak jest i na głowę ale zrób bez skręcenia tylko od razu. Tak jest, jeszcze raz. I elegancko. Przyjmujemy sobie na rękawice, Uważaj, żeby mnie nie weszło na głowę i elegancko tak możemy trenować. Następna sytuacja przeciwnik trzyma na w klinczu, w pozycji dominującej jest silny, nie możemy wsadzić rąk przełożyć, żeby go złapać za kark ściąga nas do dołu pamiętajcie biodra blisko, podchodzimy biodrami Staramy się złapać w pas i wynosimy do obalenia. To w Thai nie jest punktowane, ale deprymuje przeciwnika zawsze po wstawaniu ciężko złapać oddech i deprymuje, i kondycję odciąga. Powoli podchodzimy biodrami, obniżamy się na nogach, łapiemy mocno w pas i próbujemy obalić. Punktów z tego nie będzie, ale na pewno zmęczymy przeciwnika. Następna sytuacja, łapiemy przeciwnika w clinch. Jeżeli kolana nic nie dają, nie chcemy bić kolanami, chcemy przeciwnika zdenerwować, bądź zrobić wrażenie na sędziach, łapiemy za kark i po prostu za łydkę z tyłu wycinamy. Tak? Podobna sytuacja jak w MMA, tu nie będziemy pokazywać, nie będziemy się przywracać, ale najwięcej to na tym wygląda. Łapiemy za kark i wycinamy mocno pod kolana. Następna rzecz, o której mało kto wie, którą mało kto stosuje jest bardzo skuteczna, czyli bicie kolanami po udach. kicki każdy stosuje, wie, wie, każdy, że do boli, a uderzenia kolanami z klincz są jeszcze bardziej skuteczne. Tak? Po, co bić, po co bić tutaj na górę? Można trafić w łokieć, można się skontuzjować, a tutaj bardzo szybko, pach, pach, kolanka wchodzą na uda, obijają jeszcze gorzej niż low kick. Blisko klincz, przeciwnik tego naprawdę nie widzi. Raz, dwa, trzy z każdej strony, z każdej płaszczyzny możemy uderzać kolanami w uda jest to znacznie skuteczniejszy niż low kick. bardzo boli, polecam teraz pokażemy z Andrzejem kilka prostych akcji e, jak z, z ciosami dojść do clinchu, żeby to było skuteczne zaczniemy lewy, prawy, prosty łapiemy w clinch i prawe kolano lewy, prawy pamiętajcie, clinch, jedna, druga i kolano i na zmianę pam, pam, pam. pam. Lewy, prawy tu i kolanko, kolanko. Tak. Następna akcja. Prawy prosty, lewy łokik wewnętrzny. Łapiemy w klincz i uderzamy prawy kolano. Prawy prosty, lewy wewnętrzny i prawy kolano. Dobra. To no było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie, żebyśmy rozwijali tę akcję, bo tego naprawdę jest multum. To można robić na 3 godziny materiału. To samo co robimy normalnie w stójce. Lewy, prawy, prawy, lewy, nogi. Do wszystkiego można dokładać kolano. Myślę, że przybliżyłem Wam tutaj podstawy klinczu tajskiego. Trenujcie no i wykorzystujcie to w walce. Dziękujemy. Widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję.